No to co, Martyna? Dzisiaj lepsze trafy niż ostatnio?
A da się lepsze?
Oczywiście, że się da.
No to otwieramy, no.
No to otwieramy, no to proszę bardzo.
Czy jest szczęśliwy dzień, to się okaże.
A dlaczego twój szczęśliwy dzień jest?
Mówię, czy jest szczęśliwy, to się okaże.
A jak twój dzień? Szczęśliwy czy nie?
Powiedzmy.
Powiedzmy, no dobra, może w takim razie mi go jeszcze bardziej uszczęśliwisz. X. I odbieramy tutaj paczuszki. Szkoda, było tak blisko top 100. Martyna, gdybyśmy wtedy otwierali paczki z 11 informami, to po prostu byłby szał ciała. Tak to tylko Edita 1.
No.
No nic, no, dobra. Dawaj X, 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 X dalej. Przeklikaj. Jeszcze raz. Dobra, 125 tysięcy monet, klasycznie bardzo dobrze. Poczekaj, ja to wezmę i teraz przejdziemy do sklepu.
O, idzie wiolka.
Wielka, tylko żeby nie przeszkodziła teraz.
O Jezus, przeszkodzi na pewno.
Dobra, cio. Duża paczka rzadkich zawodników. Jedziemy! X. Bez walkouta, no ale to spokojnie, to zwykła akurat paczuszka, wiesz, ze złotymi zawodnikami, to jest Czaka, Martyna!
To dobrze?
Zajebiście, no 84 overall.
No rzeczywiście, to już dużo mi mówi.
Nie no, bardzo dobry.
84 overall.
Overall.
Overall. <laughs> Yeah.
<laughs> Oh yeah. Bardzo dobrze, Martyna. Konoplianka jeszcze Fonte, bardzo dobre trafy. Także nie no, powiem ci szczerze, że na razie pack opening zapowiada się na nawet jeszcze lepszy, wiesz?
No. Ja to mam takie tutaj dużą rolę. Klikam Xa.
Dobra, Martyna, dajesz, lecisz dalej, lecisz dalej. Zobacz, klikasz X, dawaj. No. I oj, chyba będzie dobrze znowu. Jest toc! Pierwszy toc, tak jest! Pierwszy toc na kanale. Wormer. Brawo.
Co to znaczy tost?
No to jest tost, Martyna.
Tost?
Tost. Znaczy, że otworzyłaś tosta.
A, no no.
<laughs> Znaczy, że w nagrodę zrobisz mi dzisiaj tosty z ketchupem i z serem żółtym, dobra?
Tak jest.
Bo to jest pierwszy tost na kanale u mnie, także klasa. On pewnie kosztuje...
Boże, ja cały czas trafiam coś, co jest podobno zajebiste, a nie wiem, co to jest.
<laughs> To jest tost, Martyna. Zobacz, jak ładnie wygląda ta karta.
Niebieska.
<laughs> Good.
Piękna.
Jest piękna. Okej.
Się śmieją, a ja nie wiem z czego.
<laughs> Martyna, dobra, a teraz czas na paczki z informami. No chociaż, żeby chociaż jeden walkout był, będzie dobrze. Jak nie będzie, to też może być spoko. No dawaj, lecimy.
Dobra.
No. Jest walkout, jest!
Walkout jest!
<laughs> Jest uwaga, uwaga, jaka będzie flaga? Jaka będzie flaga, czekaj. Do Brazylia! Jonas.
To dobrze?
Bardzo dobrze. No to nie jest Neymar, ale jest flaga Brazylii na walkoucie. Super.
A to nie było tak, że to miał być jakiś żart czy coś?
<laughs> To miał, znaczy, no tak, Martyna, to miał być Neymar, jest Jonas, jest okej. <laughs>
Aha!
Jest gitarka.
Aha, nabrałam się, dobra, dobra.
Jest Jonas, jest jeszcze Noton, Lux. Zobacz, luksusowy zawodnik.
Dobra.
Yes.
Myślę, że Jonas to nie jest warty więcej niż 20 tysięcy, strzelam, ale może się mylę. Nie, no 37, tam 30, no dobra, okej. Elegancko. Ale był walkout, także najważniejsze, że się ekran zaciął. To nieważne, kto tam był w środku w paczce.
Właśnie, ważne, że ekran się zaciął.
<laughs> Ważne, że się zaciął ekran. Martysia, ostatnia paczka dzisiaj, poczekaj.
No.
Dobra, szubidubi, jedziemy. No. Aj, bez walkouta tym razem, niestety, niestety. Prawy skrzydłowy z Napoli, Callejon!
Przynajmniej raz.
Przynajmniej raz był, bardzo dobrze. Ja ale zrobimy jeszcze opening, wiesz, za Team of the Season, jak ja tutaj dokupię, jak to się mówi, karty przedpłacone z dobrych sklepów z elektroniką, a zamierzam właśnie taki zakup dokonać.
Co?
Nie, nie, to był taki inside joke, który zrozumieją tylko widzowie, nie? Że należy zakupić karty przedpłacone w dobrych sklepach z elektroniką i wtedy można otwierać super graczy. Także Martysiu, dziękuję Ci serdecznie za udział w dzisiejszym openingu.
Cieszę się, że otworzyłam ci tosta.
<laughs> Ale zrobisz mi też tosta potem wieczorem?
<laughs> Nie ma chyba sera żółtego.
Jest ser żółty, także możesz mi zrobić. Dobra, dzięki siostrzyczka, strzałeczka.
Siemanko.